Zuzia ma suchą skórę od urodzenia. Po paru miesiącach okazało się, że jest to spowodowane atopowym zapaleniem skóry. No, odwiedziłyśmy mnóstwo lekarzy przez ten czas, bo Zuzia ma już teraz 6 lat. Na początku objawy były koszmarne, po prostu bardzo nasilone i w różnych częściach ciała zmieniało się to z wiekiem. Szczególnie właśnie na dłoniach i na stopach ta skóra pęka, jest bardzo sucha, bo jest to powiązane z alergią na wiosnę oraz z alergią na roztocza kurzu. Na produkty Hermz natknęłam się przypadkiem i nie miałam większych nadziei co do tego, że poprawią jakoś widocznie stan skóry, ale nie rozczarowałam się. W skład zestawu wchodzi płyn, znaczy emulsja do mycia i kremik do smarowania. Płyn jest bardzo fajny, ma delikatny zapach, chociaż my jesteśmy przyzwyczajone raczej do bezzapachowych produktów, ale ten zapach absolutnie nie szkodzi. Dodatkowo wytwarza piankę, prawda? Pieni się, więc kąpiel jest bardziej radosna. Kremik działa. Na dłoniach już nie ma tej pękającej skóry na opuszkach. Ze stóp zeszły czerwone plamy i zestaw się jak najbardziej sprawdza, więc polecamy.